Witajcie drodzy widzowie. E, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda taki zestaw do samodzielnego montażu. E, zaczniemy od rekuperatora. Tu mamy rekuperator akurat z firmy Karino. E, do rekuperatora są podłączone tłumiki, tak? Tłumiki podłączamy do rury Spiro. Rura Spiro owinięta jest lamelą o grubości pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milimetrów. Yy, także do instalacji, do podłączenia samego rekuperatora właśnie potrzebujemy tłumiki, potrzebujemy rury Spiro i potrzebujemy izolację. Takie kratki montuje się na zewnątrz elewacji. W tym budynku nie zostały one jeszcze zamontowane z tego względu, że elewacja nie jest jeszcze zrobiona, więc zostaną zamontowane w etapie późniejszym. Co znajdziecie jeszcze dalej u nas w tym zestawie? W zestawie znajdziecie skrzynki rozdzielcze. Jedna skrzynka rozdzielcza jest skrzynką nawiewną, druga skrzynka rozdzielcza jest skrzynką wyciągową. Rury, które widzimy podłączone do skrzynek, są to rury Spectra tysiąc. Producent daje na te rury trzydzieści lat gwarancji. Zastosowali tam sto pięćdziesiąt jonów srebra, cynk, miedź, które mają właściwości bakteriobójcze i antystatyczne. Przejdziemy do pomieszczeń. W każdym pomieszczeniu nawiewanym lub wyciąganym znajduje się taka skrzynka. Jest to skrzynka rozprężna i w zależności ile potrzebujemy tego powietrza dostarczyć lub wyciągnąć, ma ona jedno wejście, dwa wejścia tak jak tutaj lub trzy wejścia przy średnicy rur F I siedemdziesiąt pięć. Pomagamy również z zaprojektowaniem całej takiej instalacji, żeby na pewno, żeby mieć pewność, że zostanie ona wykonana przez Was prawidłowo.